Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nigdy nie zabetonował kodu testami. Pewnie zdarzyło Ci się kiedyś wprowadzić zmianę albo zrefaktoryzować kod i wysypać kilka, kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt testów. Jeśli nie, to przynajmniej znasz kogoś, kto to zrobił. Ja nazywam się Ola Kunysz i pomagam tworzyć oprogramowanie wyższej jakości. I w tej serii pokazuję, jak radzić sobie z takimi nie do końca dobrymi testami. Polecam Ci zacząć od początku tej serii i zostawić suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Dzisiaj pokażę Ci, jak unikać betonowania w momencie, kiedy refaktoryzujesz istniejące funkcjonalności albo wprowadzasz nowe. No to zaczynajmy. Wrócimy jeszcze raz do naszego kalkulatora, czyli do klasy, której odpowiedzialnością jest wyciąganie liczb w formie stringa i sumowanie ich. Jak na razie tylko sumowanie. To jest jedyna metoda tej klasy. I ta metoda już nam troszkę obrosła w logikę. To znaczy ta logika jest taka trochę zagmatwana, nie do końca wiadomo, co tam się dzieje. To znaczy mamy ogólny pogląd na to, co ona robi, ale trochę tutaj pojawiło się takiego szumu. I ja dzisiaj będę próbować ten szum niwelować poprzez wyciąganie metod pomocniczych i może nawet jakiegoś helpera. A pilnować nas przed regresją będzie zestaw testów, które w tej chwili mamy tutaj napisane. Te trzy pierwsze scenariusze są przetestowane, nawet więcej. Natomiast te dwa to są nasze nowe wymagania biznesowe, które nam doszły. Ale zanim przejdę do implementacji tych nowych wymagań, bez względu na to, czy będziemy pisać TDD, czy będziemy najpierw implementować, a potem dopisywać testy, to chciałabym najpierw przejść przez ten kod, który tutaj jest i go troszkę zrefaktoryzować, żeby sprawdzić, czy wszystko to, co tutaj jest, jest prawdą, czy nic nie jest zbędne i czy wszystko to ma sens. I takim naturalnym kandydatem dla mnie jest tutaj ten kawałek na pierwszą metodę pomocniczą, dlatego że jest jakiś początek i koniec, taka klamra z tej zmiennej sum, która otwiera i zamyka ten kawałek logiki, więc ja chciałabym tutaj wyciągnąć to do metody, ale zanim to zrobię, to oczywiście odpalam testy, no bo testy mają nas chronić przed tym, żeby tutaj nie wprowadzić żadnej regresji, żeby nic się tutaj nie wydarzyło. Testy są zielone, <laughs> dobrze jest to sprawdzić przed refaktoryzacją, bo jeśli testy byłyby czerwone, to nie wiadomo, czy wprowadziliśmy tę regresję, czy nie, więc dobrze jest mieć taką tarczę już na początku. No więc mogę przejść do tutaj wyciągania tej metody.
którą nazwałam SumUpNumbers i tę metodą się jeszcze zajmę. Natomiast przejdę sobie jeszcze przez resztę metody add, żeby sprawdzić, czy tutaj nic więcej nie zasługuje na wyciąganie do metod albo jakąś taką małą refaktoryzację. To, co się dzieje w tym pierwszym ifie, to jest tak naprawdę sprawdzenie, czy ten string numbers nie jest pusty i średnio się to czyta, więc może spróbujmy użyć innej składni, na przykład numbers is empty, bo to, tak jak mówiłam w pierwszym odcinku, już syntezator mowy mógłby dźwignąć i byłoby to całkiem sensowne do przeczytania. Sprawdzę, czy to niczego nie psuje, czy to jest równorzędne. No wygląda na to, że na te potrzeby, które mamy biznesowe, to jest równorzędne, więc to tak zostawię. Co dzieje się tutaj w tym else? Tak naprawdę to ten else też nie jest nam potrzebny, dlatego że jeśli wejdziemy do tego ifa i zwrócimy jakąś wartość, no to tak naprawdę wyjdziemy z tej metody, więc wszystko, co dzieje się dalej, i tak jest takim else'em. Więc ten else jest po prostu zbędny tutaj w kodzie. Później to, co się dzieje, to jest wyciągnięcie liczb indywidualnych z tego naszego numbers, czyli z inputu tej metody, z tego, co dostajemy od użytkownika, nazwijmy to. I jeśli to jest długości 1, ta tablica, już rozdzielona przecinkami, no to wyciągamy pierwszą liczbę, to znaczy inta z tej pierwszej liczby, która tutaj jest. No, może intuicja mnie myli, ale <laughs> wydaje mi się, że to jest dokładnie to, co dzieje się tutaj, no bo długość tablicy 1 to jest całkiem sensowna długość tablicy, więc może po prostu wystarczy to wyrzucić i metoda SumUpNumbers już się nam tym zajmie. Zobaczmy, czy to jest tak, jak mówię, czy żaden test się nie wysypie. No, testy wydają się być zielone, więc mamy dużą szansę, że to zadziała. Ta metoda już wygląda coraz lepiej i myślę, że w tym kształcie na razie ją zostawię, natomiast zajmę się tym, co się dzieje tutaj, w tym SumUpNumbers. Dlatego, że tutaj aż prosi się ta pętla o to, żeby wykorzystać streama, tak jak to robiłam ostatnim razem. I opakowuję jakby w streama te tablice stringów, która tutaj przychodzi i potem każdy z tych elementów mapuje do inta, czyli tak naprawdę na tej liczbie, która tutaj jest, wywołuję dokładnie tę samą metodę, czyli getInt from.
I potem nie pozostaje mi nic innego, jak sumować to dokładnie tak. I rozbiję to sobie na linijki, żeby to też było bardziej czytelne. I wydaje mi się, że to już w tej chwili można usunąć, tę logikę, która tutaj mieszka. No i oczywiście brakuje nam jakiegoś returna. Można to oczywiście zrzucić do jakiejś zmiennej pomocniczej, ale wydaje mi się, że na tym poziomie to jest na tyle czytelne, że ta zmienna niewiele nam tutaj da, zwłaszcza że metoda nazywa się sumUpNumbers, więc to byłoby w tej chwili sum of numbers albo coś takiego i to niewiele tutaj wnosi taka nazwa. Testy są zielone, fantastycznie, więc myślę, że ta klasa już całkiem mi się podoba. Możemy przejść w zasadzie do nowych testów, czyli do implementowania nowej funkcjonalności. Tylko jest jeszcze jedno pytanie, czy cała logika, która tutaj jest w klasie kalkulatora, to jest logika, która powinna tutaj być? Dlatego, że do czego służy kalkulator? Kalkulator ma jedną taką niezawodną funkcję, jest nią liczenie, liczenie różnych rzeczy. I teraz powinny się tutaj znaleźć operacje na intach albo na jakichkolwiek innych liczbach, jeśli takie będą wymagania biznesowe w przyszłości. Natomiast operacje na stringach to może niekoniecznie jest tutaj <laughs> odpowiedzialność klasy kalkulator, więc ja powołałabym do życia tutaj jakiegoś pomocnika, który zająłby się operacjami właśnie na stringach. Bo spokojnie na przykład ta metoda, która tutaj zwraca nam integera, ale no tak naprawdę operuje na stringach, ona mogłaby być w tym helperze i też to wyciąganie tutaj do tablicy stringów w zasadzie też mogłoby mieszkać w jakiejś innej klasie. Zacznę od tego, żeby to wyciągnąć do metody. I taką pierwszą metodą, która powinna stąd wyjechać, ponieważ no, może być zadaniem string helpera, to jest na przykład getIntFrom. I tutaj sobie stworzymy naszą klasę delegate i możemy jej nawet wskazać, które metody się tam powinny przenieść. I nazwijmy ją na przykład string helper. Wiem, że to jest dość generyczna nazwa, więc pewnie w jakimś większym projekcie ona byłaby na przykład string calculator helper albo calculator string helper, ale tutaj myślę, że wystarczy nam na te potrzeby. Więc zobaczmy, co tam się znalazło. No, znalazły się właśnie te dwie metodki, które zostały tutaj wyciągnięte z klasy kalkulator, więc obie te metody możemy spokojnie usunąć.
I odpalić testy, żeby sprawdzić, czy ta delegacja niczego nam nie zepsuła. Wygląda na to, że wszystkie testy przechodzą, a klasa wygląda już całkiem sensownie. Jeszcze mam jeden pomysł tutaj może na to numbers is empty, bo to w zasadzie też jest operacja na stringu. I zdaje się, że tutaj też IntelliJ nam pomoże. Dokładnie, do string helpera chciałabym taką metodę przenieść. I w tej chwili nasz kalkulator zajmuje się głównie liczeniem, co mnie bardzo cieszy. Więc myślę, że możemy przejść do implementacji kolejnych funkcjonalności, czyli to, co robiliśmy ostatnio. Czyli zaczniemy od tego testu na inny separator, to znaczy zamiast przecinków możemy też używać na przykład znaku nowej linii. I to powinno być równe 6, jeśli dobrze liczę. Ale oczywiście test jest czerwony, no bo tutaj idziemy taką drogą trochę bardziej TDD. No i mój kod jeszcze nie wie, co zrobić ze stringiem 2 enter 3, więc muszę mu tutaj powiedzieć, ale nie będzie to zadanie kalkulatora, dlatego że kalkulator liczy te liczby, które już ma. Natomiast ten string helper to jest dobre miejsce na to, żeby takie zmiany wprowadzać. I świetnie się składa, dlatego że tutaj właśnie w momencie, kiedy rozdzielamy te liczby, tutaj możemy dodać tak naprawdę osobny separator, bo to już jest tak naprawdę szczegół implementacyjny, czyli operacja na stringach. I tutaj mogę sobie wprowadzić nowy separator, czyli enter, to znaczy znak białej linii. Dokładnie. I teścik nam już przechodzi, więc ten feature możemy uznać za zakończony i został nam ostatni na dzisiaj, czyli sumowanie z użyciem innych białych znaków, czyli większej ilości spacji po prostu.
Ja tutaj może sobie zmienię te liczby, bo w kółko używam tych samych liczb, więc może tutaj dam 4, żeby to na przykład równało się 9. I to oczywiście też nie przejdzie. Bardzo dobrze, mamy czerwony test, dlatego że znowu mój kod nie wie, co zrobić z takim inputem. I to się nie dzieje już w kalkulatorze, tylko w naszym string helperze, dlatego że tutaj to parsowanie nie działa tak jak trzeba, no dlatego, że mamy spację po jednej albo po dwóch stronach liczby, więc trzeba po prostu te spacje odciąć i zrobić odchudzanie tej liczby. I w tej chwili już taki teścik powinien przejść. Zgadza się, więc mogę uznać, że ta funkcjonalność też jest gotowa. Odpalę jeszcze wszystkie testy na wszelki wypadek, żeby sprawdzić, czy nic się nie zepsuło. Wygląda na to, że mamy wszystkie stare funkcjonalności, ale też te nowe, nie dość, że przetestowane, to zaimplementowane i te szczegóły implementacyjne są wyrzucone tutaj do naszego helpera. I zwróć uwagę na to, że string helper nie ma swojego testu i nie powinien mieć na tym etapie, dlatego że cała ta logika, która jest w string helperze, jest przetestowana tutaj. A to, że to jest pomocnik kalkulatora, to tak naprawdę nie powinno nikogo z zewnątrz, czyli również testów, interesować. Dlatego, że jeśli zaczęlibyśmy tutaj kombinować i ten string helper byłby wstrzykiwany w konstruktorze i moglibyśmy go zamokować, to pojawiłoby się takie ryzyko, żeby go zamokować i tak naprawdę ten kalkulator miałby swoje testy i to byłoby całkiem dobrze przetestowane, ale gdybyśmy wprowadzili testy też dla string helpera, to teraz wyobraź sobie, że usuwasz ten string helper, bo już nie jest ci on potrzebny, albo on obrasta i potrzebuje jeszcze jakichś innych dodatkowych pomocników, bo już nie staje się helperem, tylko jakimś konwerterem albo czymś takim, no to w tym momencie musisz zmieniać te wszystkie istniejące testy. A ja tutaj mam testy, które testują mi nie tylko kalkulator, ale testują mi string helpera i to, że helper pomaga kalkulatorowi, z punktu widzenia testów nikt o tym nie wie i z punktu widzenia świata zewnętrznego też w zasadzie nie jest to konieczne, dlatego że takie testy są bardziej odporne na refaktoryzację i na wprowadzanie właśnie zmian.
W samej strukturze kodu. Jak widzisz, testy jednostkowe wcale nie muszą betonować kodu, chociaż bardzo często to robią, właśnie dlatego, że my bardzo trzymamy się implementacji, a mniej trzymamy się wymagań biznesowych. Trochę mówiłam o TDD, jeśli chcesz zacząć pracować w ten sposób, ale nie do końca wiesz jak, to tutaj podlinkowałam filmik, w którym pokazuję, jak to zrobić w 16 linijkach, dlatego że podjęłam akurat wtedy Code 16 Challenge. Zachęcam Cię do tego, żeby próbować, żeby eksperymentować samodzielnie i koniecznie, jeśli masz doświadczenia z betonowaniem kodu, jeśli zdarzyło Ci się wysypać właśnie te kilkadziesiąt testów za pomocą jednej małej zmiany, to podziel się tym w komentarzu i opowiedz o tym, żeby inni mogli się uczyć na Twoim przykładzie. A w kolejnym odcinku wreszcie pokażę te słabe testy, które są bardzo uwiązane o implementację i które są bardzo wrażliwe na refaktoryzację. Dziękuję Ci za Twój czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku.